Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa cała uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Szanowne koleżanki i koledzy, choć Wigilię obchodzimy co roku, to jednak każdorazowo przeżywamy ją inaczej. Zmieniają się czasy, warunki życia, otoczenia. Czasem komuś braknie wszystkiego: domu, najbliższych, stołu wigilijnego, opłatka, choinki. A jednak samo wspomnienie tej wyjątkowej nocy, w której Bóg się rodzi, moc truchleje, może zapalić jakieś nowe światło, pozwoli uwierzyć w miłość i odzyskać nadzieję. Razem możemy zdziałać wiele. Osobno do niczego nie jesteśmy zdolni. Wincenty Witos. Na zbliżające się święta Bożego Narodzenia proszę przyjąć serdeczne życzenia dla Was, dla Waszych rodzin. Niech w naszych domach gości radość, szczęście i nadzieja. A nowy rok niech przyniesie nam moc zdrowia i wszelką pomyślność.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych mrok. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.